Witam was w kolejnym odcinku Minecrafta. Usunąłem trochę materiału i zrobiłem rotary macerator bez was. Mam już te nowe maszyny, <clears throat> które chciałem mieć. No, teraz musimy zrobić Singularity Compressor. Jest do tego potrzebny obsydian, po który muszę iść kopać. To do zobaczenia za chwilę. No dobra. Ja już sobie wykopałem. O i teraz ciśniem. To jest patyczki. Tu. <clears throat> Super. No, okej. Widzicie? Jest szybkie. Tu piecyk, jeszcze ekstraktor. No ale na ekstraktor nam potrzeba. Po co to? A! To. I to. I to. Jak to zdobyć? MMF. Boże. Cokolwiek. <clears throat> Drogie to. Overlocker up. Coś tam. Jakie tutaj są nowinki techniczne, których mi się nie śniło. Dobra, przejdźmy do rzeczy. No, jest. Potrzebny nam jest Electrolyzed Water Cell. A żeby to zdobyć, potrzebny nam jest Electrolyzer. Jest. I teraz tak. Electrolyzer może stać tylko przy MFI. Drugi problem, nie mamy MFI, mamy tylko Batpacka. Czyli, mówiąc prościej, jest mi potrzebny diament. Dużo diamentów, 61! Redstone, trochę redstone'a. Kable. Dobra. Workbench. 4, tak, o ile pamiętam. To chyba były 4, ale... 4, dobra. Jest nam potrzebny chyba machine block. To ustawione jakoś tak i chyba 4 kable dookoła. O, bingo. MFI. Dobra, i teraz lecimy na Szczecin, nie tutaj, tutaj. No tak, tutaj. Otwórzmy sobie drzwi. Drzwi. I na dół, i na dół, i na dół, i na dół. Musimy to sobie... O.
Sru. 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 O, ale fail. Tak. Potrzebne nam są do tego złote kable. O, come on! Dobra, gdzie mam złote kable? Ja chyba miałam złote kable. Dobrze, nic mi nie wyświeciłam się w kurzu. Uff, mam. Dwa razy. O, dobrze. Mam kable. <coughs> Czyli, że tego nie chcę. Teraz trzeba ogarnąć. Co to jest? Ekstraktor. O shit. Trzeba być tak, tak. Tu i tu. Połączyły się, połączyły się. Tu. Tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Okej, tu, tu i tu. Działa? No, działa. O, super, działa. No. To tą sprawę mamy załatwioną. Teraz musimy... <clears throat> O Jezu, teraz musimy zrobić electrolyzer. Electronic Circuit i dwa empty celle. Dobrze. Ja to mam albo tu, albo i nie mam. Dobra, mam to. Mam to. <sighs> Jeszcze potrzebne 4 kable. Tin. Chyba tu będę miał tin. Albo tu w ogóle będę miał te. No nie książeczką. Nie ma. No nie mówcie, że nie mam tinu. O da, prochy. Tu. Dobra, lipa. Musimy sobie... <coughs> O Jezu, sorry. Kurde, żadnego tinoru nie mam. Dobra. Idziemy do naszego magazynu. Łaski bez. Tu, tu. Tin, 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 tin. No właśnie. Wszystko jest, tylko trzeba poszukać. Dobra, tu musi wejść. Nie. Rotary macerator. Tu. Patrz, jak to teraz szybko robi. A to jeszcze szybsze może być. Nium. Nium. Nium.
O, wait. Okej. Dobra, jesteśmy już. Naprawiłem problem z dźwiękiem. Ale to wkurza. Cicho. Mam już trochę tego tin dust. Okej, tyle mi wystarczy. Dobra. Tu chyba i tu. <clears throat> Tutaj chyba, tu chyba i 4 kable, tak. Pamiętam. Dobra. I z tym idziemy do MFI. I teraz MFI musi być naładowane na maksa. No. I teoretycznie to musi być na maksa naładowane. Super. Ekstra. Gdzie ja mam baterię? Te baterie? Jest trochę arbuza. Dobra, tu był tin. <coughs> Możesz, kurde, gdzie ja mam baterię? Dobra, wiecie co, idziemy sobie po wodę. Weźmiemy sobie tylko to. No, pięknie. <clears throat> I teraz te zwykłe water celle trzeba włożyć do elektrolizera i czekać. Chociaż ja wiem, że MFI musi być naładowane na maksa. Dobra. Wsadziłem, może się kiedyś zrobi. I teraz wiecie co, pójdziemy sobie po... Aha, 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 aha. Gdzie jest generator?
Tam nie można dać tego. Kabla, bo wybuchnie mi wszystko w cholerę. Tutaj coś do przepalenia trzeba dać. A w ogóle ten generator to... Spoko. Cokolwiek. Ja tu chyba kobla kopałem. Na szybko. Wykopiemy sobie taki malutki pokoik. Job, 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 job. Koper tam był, nie? No właśnie. I job. Oczywiście nie mam chyba tego. Mam? Nie, no mam batboxa. Mam batboxa. Tutaj i tutaj. I pięknie. I teraz jest mi tylko coś na oko potrzebne. Ło! Lagozaur. Tutaj nie ma. Tutaj nie ma. Tutaj nie ma. Tutaj nie ma. <clears throat> Tutaj nie ma. Tutaj. No gdzie jest węgiel? Tutaj nie ma. Tutaj nie ma. Kurde, węgol. No wiem już gdzie. <clears throat> Jezu, wiem już gdzie jest. Jest w naszej tajnej bazie. Pada śnieg. Nie, to muszę zrobić terraformer, wiecie, bo o, przychodzi, ów działa. Węgiel. Bo wkurza mnie to, jak ten śnieg pada, bo tutaj później wszystko trzeba ze śniegu. No patrzcie, jak to wygląda. Jak takie byle co. A ty, Squid, co tu robisz? No dobra, pływaj sobie. Nie będę cię bił. Węgiel, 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 węgiel. Na dół. A, tutaj.
No i teraz <clears throat> trzeba zrobić baterie, których jak zawsze nie mamy. Jak się robi baterie? Redstone, redstone, chyba. Takie coś? O! To jest. Cicho tam. Naładuj się, naładuj się, naładuj się. Dobra. O Jezu. Dobra, na tym chyba zakończymy nasz odcinek, bo to się będzie robiło do jutra. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Nara. Witam was w kolejnym odcinku Minecrafta. Usunąłem trochę materiału i zrobiłem rotary macerator bez was. Mam już te nowe maszyny, <clears throat> które chciałem mieć. No. Teraz musimy zrobić Singularity Compressor. Jest do tego potrzebny obsydian, po który muszę iść kopać. To do zobaczenia za chwilę. No dobra. Ja już sobie wykopałem. O i teraz ciśniem.